Jeżeli chodzi o Kraków, ciężko jest znaleźć inne tego typu działania, gdzie studenci współpracują i tworzą wydarzenia, na które przychodzą setki ludzi. Wraz z Uniwersytetem Ekonomicznym, studentami Uniwersytetu Ekonomicznego staramy się zorganizować coś, co pokaże, że studiowanie to nie tylko chodzenie, zakuwanie, tak, czytanie książek, chociaż to jest ważne, ale obcowanie z kulturą też rozwija.
Agencja Artystyczna potwierdziła swoją przydatność przez to, że jest w stanie inicjować bardzo różne przedsięwzięcia i takie drobne, adresowane głównie do studentów tego kierunku studiów, z którym ja jestem związany, ale także jest w stanie tworzyć na przykład nasz spektakl Chopin bez fortepianu, który jest bardzo oryginalnym i bardzo wysoko ocenionym przedsięwzięciem artystycznym.
Nie, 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 nie spieszy się do śmierci.
W ciągu tych 3 lat, niecałych 3 lat działalności agencji było wiele takich momentów, które można byłoby uznać za kluczowe. Ale gdybym miał wskazać jeden, to myślę, że był to koncert Leszka Możdżera i Motion Trio.
Agencja Artystyczna GAP jest taką instytucją, która zakiełkowała kilka lat temu, a teraz już jest zupełnie pokaźnym drzewem, jeżeli sięgamy do porównań botanicznych. Przede wszystkim spektrum zainteresowań agencji się rozszerza bezustannie.
Coraz częściej wychodzimy z ofertą kulturalną dla wszystkich mieszkańców Krakowa i nie tylko, dlatego że współpracujemy z wieloma jednostkami, nie tylko związanymi z Krakowem, ale także i w Małopolsce, i w innych miastach.
Wspólnie z Agencją Artystyczną GAP robimy wspólne projekty. Mamy kilka ciekawych projektów w roku. Obserwując tą działalność agencji, widzę jej profesjonalizm. Widzę także to, co jest bardzo cenne, czyli nie poddawanie się jakimkolwiek modom.
Stawiamy na jakość i nie zastanawiamy się zawsze nad tym, czy koncert będzie super popularny, czy sprzeda się, kolokwialnie mówiąc, tylko jaka będzie muzyka, jaki będzie odbiór i co chcemy ludziom przekazać. Wydaje mi się, że to nas bardzo mocno wyróżnia.
Mam wrażenie, że agencja dzisiaj potwierdza, że z pozycji uniwersytetu, przy zaangażowaniu studentów, zaangażowaniu młodych ludzi, można tworzyć istotne wartości estetyczne, istotne wartości kulturowe i artystyczne.
Jeżeli chodzi o przyszłość agencji, myślę, że nasza działalność będzie zróżnicowana, że będą to zarówno i projekty, nazwijmy je duże, z dużymi nazwiskami, z dużą widownią, jak też projekty relatywnie niewielkie, ale też bardzo ważne, bo promujące krakowskich twórców.